Nazywam się Anna, a to historia o tym, jak zbudowałam imperium z niczego, straciłam je przez podłą zdradę, a potem, dziesięć lat później, odzyskałam nie tylko to, co moje, ale i godność, niszcząc człowieka, który próbował mnie pogrzebać. Początki były skromne. Miałam dwadzieścia kilka lat, głowę pełną pomysłów i serce przepełnione ambicją. Pochodziłam z rodziny o niewielkich zasobach, więc wiedziałam, że jeśli chcę coś osiągnąć, muszę to zrobić sama. Moja firma, Innowacje Plus, zaczęła się w moim małym mieszkaniu, z jednym laptopem i niepohamowaną wiarą w siebie. Przez pierwsze lata pracowałam po osiemnaście godzin dziennie, siedem dni w tygodniu. Moimi posiłkami często były zimne kanapki, a sypiałam na kanapie, bo moje biurko zajmowało całą wolną przestrzeń. Każdy grosz zarobiony na drobnych zleceniach inwestowałam z powrotem w firmę. Budowałam ją dosłownie krwią i potem pamiętam, jak skaleczyłam się w rękę podczas montażu pierwszych mebli biurowych i jak pot ciekł mi po czole, gdy taszczyłam ciężkie kartony ze sprzętem. To była nie tylko praca, to było moje dziecko, moje marzenie ucieleśnione w kodzie, strategiach marketingowych i innowacyjnych rozwiązaniach, które miały zmienić świat. W tamtym okresie poznałam Marka. Był charyzmatyczny, elokwentny i, co najważniejsze, wydawał się być tak samo entuzjastycznie nastawiony do Innowacji Plus jak ja. Wprowadził świeże perspektywy w obszarze sprzedaży, a jego umiejętności negocjacyjne były nieocenione. Zdecydowałam się uczynić go wspólnikiem, wierząc, że razem możemy osiągnąć jeszcze więcej. Nasza współpraca była na początku symbolem synergii, ja tworzyłam wizję i produkt, on otwierał drzwi do nowych klientów i rynków. Firma rosła w oszałamiającym tempie, zdobywając nagrody i uznanie w branży. Z małego startupu staliśmy się liczącą się potęgą, zatrudniając dziesiątki ludzi, z biurami w kilku miastach. Spełniła się nie tylko moja wizja, ale i wizja moich pracowników, którzy stali się częścią naszej rodziny Innowacji Plus. Czuliśmy się niezwyciężeni, a Marek, wydawało się, był moim najwierniejszym sojusznikiem, bratem w broni, który wraz ze mną przebrnął przez gęstwinę trudności, wspierając w każdej, nawet najmniejszej decyzji. Ufałam mu bezgranicznie, wierząc, że nasza wspólna przyszłość jest jasna i nierozerwalna. Niestety, ta wiara okazała się moją największą naiwnością. Marek, człowiek, któremu zaufałam i oddałam część mojego życia, okazał się wilkiem w owczej skórze. Zdrada przyszła nagle, jak grom z jasnego nieba, ale w rzeczywistości była planowana od miesięcy, jeśli nie lat. Wykorzystał moją otwartość, moje bezgraniczne zaufanie do manipulowania strukturą własności firmy.
Zmienił umowy, nad którymi pracowaliśmy, wykorzystując moją nieobecność podczas ważnego projektu poza krajem, sfałszował podpisy, dokonał serii sprytnych, nielegalnych transakcji, które krok po kroku pozbawiły mnie kontroli nad moim własnym dzieckiem. Kiedy wróciłam, zastałam zamknięte drzwi mojego biura, a moi lojalni pracownicy patrzyli na mnie ze strachem i współczuciem. Marek czekał na mnie. Pamiętam ten dzień z absolutną precyzją. Stał w moim, kiedyś wspólnym, teraz już jego, gabinecie, opierając się o biurko, które sama wybrałam. Miał na sobie drogi garnitur, a na jego twarzy malował się triumfalny uśmiech, który do dziś budzi we mnie falę wstrętu. Anna, powiedział, a jego głos ociekał pogardą, wygląda na to, że twoja rola w Innowacjach Plus dobiegła końca. Firma jest teraz moja. Oficjalnie. Radziłbym ci wracać na ulicę, skąd przyszłaś. Tam jest twoje miejsce. Jego słowa jak kwas wypaliły mi dziurę w sercu. Wracaj na ulicę. To zdanie, wypowiedziane z taką nonszalancją i okrucieństwem, złamało mnie, ale tylko na chwilę. Poczułam, jak cała krew odpływa mi z twarzy, a świat zaczyna wirować. To nie była tylko utrata firmy, to była utrata sensu, celu życia, owocu lat ciężkiej pracy, ale przede wszystkim o mojej godności. Przez kilka tygodni balansowałam na granicy rozpaczy. Wszystkie moje oszczędności były zainwestowane w firmę, więc nagle zostałam bez niczego, z rachunkami do zapłacenia i poczuciem totalnego poniżenia. Spałam na kanapie u przyjaciółki, patrząc w sufit i zastanawiając się, jak mogłam być tak ślepa, tak naiwna. Ale w pewnym momencie, gdy Marek dumnie prezentował się w mediach jako jedyny twórca Innowacji Plus, coś we mnie pękło. Zrozumiałam, że rozpacz niczego nie zmieni. Moja złość, moja ból, moja furia, to wszystko musiało zostać skanalizowane. W moich żyłach zawrzała nowa krew, ale nie była to krew rozpaczy, lecz determinacji. W jednej chwili narodził się plan, szalony, długoterminowy, tajny i bezlitosny. Nie mogłam odzyskać firmy od razu, ale mogłam zabrać mu wszystko, co dla niego najważniejsze, jego reputację, jego fortunę i jego dumę. To będzie proces długi, bolesny i skomplikowany, ale wiedziałam, że jestem na to gotowa. Postanowiłam, że Marek zapłaci i to z nawiązką nie tylko za kradzież mojej firmy, ale za każde szydercze słowo, za każdą noc bez snu, za każdą łzę, którą wylałam. Postanowiłam, że jego upadek będzie publiczny i spektakularny, a ja będę jedynym widzem siedzącym w pierwszym rzędzie. Następnych dziesięć lat było okresem, który ukształtował mnie na nowo. To nie była zemsta w stylu hollywoodzkim, z wybuchami i nagłym zwrotem akcji. To była zemsta powolna, metodyczna, chirurgicznie precyzyjna, budowana na cierpliwości i konsekwencji. Nazwałam ją projektem Feniks.
Najpierw musiałam się odbudować. Zaczęłam od wszystkiego, co miałam od swojego umysłu. Zapisywałam się na kursy wieczorowe, zdobywałam nowe kwalifikacje. Pracowałam na podwójne zmiany jako konsultantka, doradzając mniejszym firmom, ucząc się na ich błędach i sukcesach, jednocześnie budując własną, szczupłą sieć kontaktów, która w przyszłości miała okazać się nieoceniona. Każdy grosz odkładałam na specjalne konto, wiedząc, że legalna walka wymaga olbrzymich środków. Pieniądze były paliwem, ale orężem była wiedza i informacje. Moim tajnym arsenałem stała się armia nieświadomych tego faktu ludzi. Szukałam luk w systemach, śledziłam publiczne rejestry, przeszukiwałam archiwa, analizowałam raporty finansowe Innowacji Plus, które, mimo że już nie moje, były nadal publiczne. Marek, dumny ze swojego sukcesu, stawał się coraz bardziej rozrzutny i arogancki. Jego ekstrawagancki styl życia i coraz śmielsze, często nieetyczne, posunięcia biznesowe były dla mnie jak otwarte książki. Wiedziałam, że prędzej czy później popełni błąd. Moja strategia opierała się na trzech filarach: gromadzeniu dowodów jego nieuczciwości, budowaniu silnego zespołu prawnego i czekaniu na odpowiedni moment. Kontaktowałam się z prawnikami specjalizującymi się w prawie korporacyjnym i gospodarczym, ale zawsze zachowując dyskrecję, prosząc o porady ogólne, nie zdradzając pełnej skali mojego planu. Przez te dziesięć lat stałam się ekspertem w dziedzinie, która początkowo była dla mnie obca, a forensyki finansowej. Uczyłam się, jak czytać między wierszami w sprawozdaniach, jak znajdować ukryte przepływy pieniężne, jak demaskować fałszywe faktury i schematy prania brudnych pieniędzy. Moje nowe biuro, skromne, ale tylko moje, stało się laboratorium, w którym zbierałam okruchy informacji, które powoli układały się w potężną mozaikę. Zwerbowałam też cicho byłych pracowników Marka, którzy byli świadkami jego nadużyć, jego arogancji, a nawet jego gróźb. Niektórzy z nich, zrażeni jego postawą, sami szukali okazji do sprawiedliwości. Wielu z nich przeszło do mojej nowej, mniejszej firmy, którą z sukcesem zbudowałam w innej branży, wykorzystując zdobyte doświadczenie i reputację. Zysk z tej firmy pozwalał mi finansować projekt Phoenix, jednocześnie dając mi stabilność i dowód, że jestem w stanie prowadzić biznes bez Marka. Obserwowałam, jak Marek rozbudowuje Innowacje Plus, ale jednocześnie widziałam, jak pod jego rządami firma traci swoją pierwotną etykę, innowacyjność, stając się skorodowaną, pustą skorupą, skupioną jedynie na krótkoterminowym zysku. Czekałam. Czekałam, aż jego empire stanie się wystarczająco duże, by jego upadek był naprawdę spektakularny. Czekałam, aż popełni błąd, który będzie niemożliwy do zatuszowania. A kiedy nadszedł ten moment, duża, międzynarodowa transakcja z podejrzanym partnerem, która niosła ryzyko olbrzymich strat i naruszenia prawa unijnego, wiedziałam, że to jest to.
Zebrałam cały swój zespół prawny, przedstawiając im lata pracy, tysiące stron dowodów, nagrań, świadectw. Ich miny, początkowo sceptyczne, szybko zmieniły się w podziw i determinację. Finał projektu Feniks nadszedł nagle i był dla Marka druzgocący. Kiedy moi prawnicy złożyli pozew, a jednocześnie ujawnili zebrane dowody odpowiednim organom ścigania i mediom, świat Marka runął w gruzach. Nie było już odwrotu. Dokumentacja, którą gromadziłam przez dziesięć lat, była tak obszerna i spójna, że nie zostawiła mu żadnej szansy. Dowody na oszustwa finansowe, pranie pieniędzy, fałszerstwa, a nawet szantaż, którym posługiwał się wobec niektórych współpracowników, były niepodważalne. Opublikowane artykuły w największych gazetach i reportaże telewizyjne ujawniały prawdziwe oblicze wizjonera Marka. Innowacje Plus, firma, którą kochałam i którą mi skradł, stała się symbolem korupcji i nieuczciwości. Klienci masowo zaczęli wycofywać swoje kontrakty, inwestorzy wycofywali kapitał, a banki zamrażały konta. To był efekt domina, dokładnie taki, jaki zaplanowałam. Widziałam jego twarz w telewizji podczas briefingu prasowego. Był blady, spocony, z oczami pełnymi paniki. Jego arogancja zniknęła, zastąpiona przez czysty strach. Próbował się bronić, twierdzić, że to ja jestem szaloną byłą partnerką, która próbuje go zniszczyć z zemsty. Ale dowody były zbyt silne. Nawet jego najbardziej lojalni współpracownicy, widząc skalę jego przestępstw, zaczęli zeznawać przeciwko niemu, próbując ratować własne kariery. Ostatecznie Marek został aresztowany pod zarzutem wielu przestępstw finansowych i oszustwa. Jego proces był długi i bolesny dla wszystkich, którzy byli w to zamieszani, ale dla mnie był to akt oczyszczenia. Kulminacją było ogłoszenie wyroku, wieloletnie więzienie i konfiskata majątku, w tym Innowacji Plus, która została przejęta przez syndyka. Wszystko, co zbudował na kłamstwie, zostało mu odebrane. Kiedy usłyszałam wyrok, nie poczułam triumfu. Raczej głęboki spokój i ulgę. To nie była słodka zemsta, jaką sobie wyobrażałam w akcie nienawiści. To była sprawiedliwość, która przywróciła mi poczucie równowagi. Innowacje Plus już nigdy nie odzyskała dawnego blasku pod nowym zarządem, a ja nie miałam już ochoty jej ratować. Zbudowałam w międzyczasie nową, etyczną i innowacyjną firmę, która prosperowała, bazując na wartościach, w które wierzyłam od początku. Nauczona doświadczeniem, otoczyłam się ludźmi, których lojalność była niepodważalna. Dziś, patrząc wstecz, wiem, że tamta zdrada była najgorszą rzeczą, jaka mogła mnie spotkać, ale jednocześnie najcenniejszą lekcją. Zmuszeni do walki o wszystko, odkrywamy w sobie siły, o których istnieniu nie mieliśmy pojęcia. Marek próbował mnie zniszczyć, wrzucając na ulicę.
Nie wiedział, że ja już tam kiedyś byłam i że to właśnie tam nauczyłam się walczyć, nigdy się nie poddawać i budować od początku, nawet z niczego. To nie była zemsta dla zemsty. To była walka o sprawiedliwość, o prawdę, o moje miejsce w świecie. I tę walkę wygrałam.